Siema wszystkim, witam w kolejnym odcinku z Saints Row The Thirda. I rozpoczynamy misją Zdalnie będzie idealnie, więc bierzemy Sandstola i odpalamy misjona. Kurwa, znowu nie to wcisłem. Dobra, nieważne. Zdalnie będzie idealnie. Proste, że tak.
We're waiting too long to go after Killbane.
I was thinking the same thing. Come to the Broken Shillelagh. We can all talk there.
Jak kto wymyślił słowo shillelagh? <laughs> Broken shillelagh. Broken to może być twój łeb zaraz. O dobra, albo mój. Sorry, taki nie-friendly ten fire, muszę powiedzieć. Family friendly, okej. Na szczęście teleportacja działa dobrze. What the fuck? Czy właśnie jakiś cywil przejechał chłopa ze staga, któremu rozjebałem łeb właśnie o krawężnik? PogChamp. No jak ja mam teraz wejść, jak sobie zaparkowałem swojego jumbo jeta tutaj na samym środku?
All right, I am done fucking around. I want Killbane.
You want to hurt Killbane? You gotta hurt his reputation.
So what, we humiliate him?
<sighs> Can't we just kill the bastard?
Take Killbane's mask and all that's left is Eddie Pryor. It's worse than killing him.
I don't know, this is more Angel's thing.
Killbane would never agree to fight Angel.
<laughs> He's more scared of Angel than me?
Yeah, no offense, but you're kind of ridiculous.
Relax. You're gonna look hot in a Speedo.
Będziemy nosić leginsy?
What?
The RC gun.
PogChamp.
You'll need it to take control of the Luchador's vehicles.
Mamy wiertarkę.
Why not just shoot him?
These are supposed to look like accidents, remember?
Will I be able to use it from this high?
Mm.
Right.
Patrzcie, jaka wiertara, mogę gwoździami teraz strzelać.
Is Killbane really that afraid of you?
He knows I'm better than him.
And you think he'll fight me?
If there's no more contenders, he'll have to.
Be easier just to kill him.
Easier? Yes. But nothing worth doing is easy. When you raise Killbane's mask to the screaming crowd, you'll know you made the right choice.
Patrzcie, jakie gwoździe.
I'll take your word for it.
Okej. Co to jest? What the fuck?
That's right, folks. Get those hepatitis vaccines updated because the blood will be flying soon at Murder Ball 31.
Ale nadupca. Nie słyszę własnych myśli.
Right you are, Zach, and who better to announce the official lineup than the champion himself, Killbane?
Siema, gdzie pana zabrać? Na przykład w drogę do piekła, czy coś.
Oh, you know, opponents have been arriving from all over to face their fears and meet the architect of their demise.
Proszę bardzo, nie ma problemu.
So stay tuned as the press conference will be coming to you live from the Three Count Casino within the hour.
Czekajcie, co? To było można Q kliknąć. Samo zniszczenie?
I can't wait.
Istnieje taki przycisk? Przecież to jest kozacki weapon to jest jakiś.
Sema.
That luchador heading towards the car is the Mad Mangler, Merle Roberts.
Mad Mangler, huh?
Chujowo to działa.
So running over a bunch of people is probably his hobby.
O dobra, działa. Klikam Q jak powalony teraz, ale nie działa niestety.
Actually, he's pretty laid back.
Fine, roid rage then. Work.
Dobra, trzeba rozdupcać frajerów. Na szczęście to jest milion ludzi i każdy ma w dupę to... Dupę? Może też. W dupie to, że rozjeżdżam innych i nawet nie uciekają, ale spoko. Spoko. Nie ma problemu. Dobra, gdzie ja mam jechać? Aha, jeszcze jednego muszę zabić. Siema. Pojedziemy sobie na skróty. Elo. Zoom.
I should have laid out the juice.
Czy z taką prędkością powinienem rozdupcyć całą stację
Who's next?
Christopher the Clubber Johnson.
benzynową? Nie jestem pewny, ale
He should be on his boat now.
No wonder there are no seals around here.
teraz zadziałało przynajmniej.
Breaking news. Minutes ago, Mad Mangler Merle Roberts, a luchador slated to compete in the upcoming Murder Brawl 31, ran over several pedestrians in what witnesses say was a rage-induced vehicular massacre.
Breaking news! Znaczy jak to nie trafiłem? Dawaj mnie te gówno. Luchador! Ja się wdupcam. Dobra, wdupcam się jednak. Jednak tu się wdupcam. Dobra, jednak się nie wdupcam. Jednak, dobra, nie wyszło.
His body is being pulled out of the fiery wreckage as his career ended at a dead end.
What the... Okej. Mogę Titanica przejąć?
This is Jane Valderrama with a breaking news report.
Nie mogę chyba. A sterować mostem mogę? Nie mogę. A planetą świętych? Nie, nie mogę też. Fuu.
This thing's pretty fun, Kinzie.
Got bored one night and threw it together.
You really need to get laid.
Electronics are good for that too.
Wow.
Titanic? Nie, nie? Okej. To może ten chłop. Masz w czoło wiertarą. Kto do mnie szczylo? Witam, halo. Nie mogę Titanica przejąć. No ale przypał, dawaj mnie tę łódź. Dawaj mnie tę łódź. Dobra, ja wiem, że tam mam płynąć.
Defective! I want my money back!
W dupę sobie możesz wsadzić te pieniądze. Patrz, co się robi. Wariacie.
He promised me boating was safe!
Boats, dangerous things.
Widzicie, tak to jest, jak się robi misję tańczenia na plaży.
Not as dangerous as helicopters. Trash Can Teddy is on a sky tour of the city.
Nielegalnie.
How do you know all this shit?
Nielegalny pojedynek taneczny.
Know your enemy. Know yourself.
Na plaży. Jej.
More breaking news. Blood has chummed the water of Steelport as two boats lost control within minutes of each other, resulting in the deaths of the drivers, other boaters, and partygoers on a nearby pier.
Ale że nas <clears throat> Angel tutaj normalnie wiezie w helikopterze. What the fuck? I to jeszcze siedzi w fotelu, zamiast na fotelu.
Is this a boating stunt gone horribly wrong, or is death smoothing out a wrinkle in his design?
Porąbana akcja. I się pojawiła mucha tutaj, spoko.
This is Jane Valderrama with a breaking news report.
Dobra, patrzcie, co robicie. Teraz na pełnej piździe generalnie lecicie w stronę tego chłopa. Tak o. Generalnie nie uginać się przed niczym. Sygnał. Dobiałem ten sygnał. Dobra, może jednak nie.
You're gonna lose the signal.
To zapraszam za mną, no. Nie? No dobra, lecą.
Dawaj, kurwa, nic nie widzę. Nic nie widzę. Okej, dobra, zbliżamy się do niego.
Did he just jump out?
No, that was the pilot. Trash can must be flying now.
Dobra, spoko. Śmietnik <laughs> został rozjebany tutaj.
Oh, that's done. There any more?
I've saved the worst for last.
Nie.
El Presidente.
Patrzcie, jakie kiksy.
What's the problem?
He's reached out to Stag for protection. He's afraid that Killbane will try to kill him before the match.
He's half right. Time to take over a tank. I think Stag's about to cause an accident.
Jesteśmy w Krakowie, czy o co chodzi z tym dymem? Dobra, zniknął.
This just in. It was shades of the great bootlegger recall of Ought 7 as yet another mechanical failure resulted in a fatal mid-air helicopter crash. Citizens of Steelport, a word of advice. Pull over now.
Not going to end up okay.
This is Jane Valderrama with a breaking news report.
No trochę podejrzane by to było, jakby właśnie jednego dnia tyle pojazdów się rozdupcyło. I to jeszcze z zawodnikami takimi, którzy walczą.
Around here.
Podejrzane letko. Nie powiem. Że ten czołg tak z dupy strzela, bo on strzela w ziemię zamiast przed siebie. I to mnie trochę denerwi, ale dobra. Dawaj mnie tego czołga. On powinien wyjechać tu gdzieś chyba z tej strony.
Your criminal life is over now.
I wrócić tutaj na naszą stronę mocy. No właśnie.
My training gives me an advantage.
Tylko oczywiście nie wiem, czy ten pocisk po prostu z czołgu ma tam jakiś, nie wiem, kurwa, tor upadku, tak zwany.
I don't like this either.
Czy o co chodzi? Strzela jak strzała, że po jakiejś chwili kula zaczyna spadać? Nie wiem, nie wiem, ale wiem, że chujowe są te czołgi, bo wybuchają po 5 minutach używania ich.
This is where you end.
No tylko, że nie ten akurat, którego mam rozdupcyć. Bo po co? Siema. I co, on się tam zatrzymał? No nie, spoko.
That's it for your life.
Siema. Dobra, giniesz teraz. Nie zginął? Nie, dobra, zginął, nie? Czy nie? Zginął, okej. Jeszcze zdąży przejąć czołg. Przejąłem czołg, co dalej? Nic.
Ladies and gentlemen, the Stillwater Butcher has graced us with their presence.
You want to fight the best? You fight me.
The best. <laughs> The best is beating Sway the Spider God in a Tijuana scaffold match. The best is defending the world title 13 times in one night. The best is winning a last man standing match with two broken legs!
The best.
Trust me, little Icarus, you're flying too close to the sun.
Oh my God. Quit being a bitch and put your mask up.
If you want to be broken by the walking apocalypse, I will gladly oblige you.
Chodząca apokalipsa. Niezły ziom. Siema, ty nie uwierzycie, co właśnie odkryłem. Generalnie odkryłem, że można użyć Q zamiast na przykład nacisnąć kółko myszki, aby rzucić wybrany granat. I tego nie wiedziałem na przykład, a teraz wiem i teraz będę koksem. Koksem rzucania granatów. Chciałem przesłuchać wiadomości, znaczy rozmowy, ale widocznie stanąłem w miejscu rozpoczynania misji.
Okay, so why are we here?
Losing his mask is the ultimate shame a luchador can feel. I can't steal it back. I need to earn it.
All right, how do we do that?
We hurt a lot of people.
Yeah, so what's the plan here?
Co mi się z głosem oddupcyło?
We tear this place apart until someone who knows where my mask is shows up.
What happened to Ernie?
Dlaczego dialogi są głośniejsze
This is close enough.
Whatever you say, boss.
w grze niż są na przykład w tym, no, w cutscenkach, które bez sensu.
Think they'd learn.
Tylko oni sami se rozdupcają to kasyno. Kurwa, no nie mogę! Nie mogę! Dobra, trzeba strzelać. Nie mogę nawet przejść centymetra, żeby się nie podpalić samemu. Dobra, tam gdzieś był Angel, ale nieważne, gdzieś zniknął. Aha, dobra, tu chodzi i płonie, to płonie dalej. Spoko, nie ma problemu. Okej, co jeszcze? Dobra, wyszedł chłop. Chodź tu, frajerze.
There! That's the casino manager.
Chodź tu. Ale tu rozdupcyłem.
Let's have a little chat then.
Tyle syfu, że się nie da przejść. <laughs> No dobra, nieważne. Siema. Masz LKM-em po oczach.
What are you doing in my casino?
Where is Killbane keeping my mask?
Okay, okay. Jeez, it's gotta be in the vault, behind the telecages.
Nie mogę go zajebać niestety.
If you knew we kept your mask, why didn't you look for it earlier?
He broke my spirit.
Widzicie, nie działa.
I didn't think I was worthy enough to get it back.
What changed?
<laughs> Czy działa?
Meeting the Saints.
Zabiłem go? O, chyba pokczam. Zabiłem go. Siema. Siema.
Here it is.
And it's the real thing?
I know every curve, every color, every mark on this mask.
Then put that thing on and let's go.
Angel de la Muerte is reborn!
Aha.
Time we get our asses out of here.
Lateks, to jest to właśnie, mordeczko.
Not yet. It's time to send Killbane a message. Start with those statues.
To jest to, siema.
Fine. Let's tear this place up.
Wykurwiaj stąd. Siema. Wykurwiaj stąd.
Siema. Stąd. Dobra, co mam zrobić? Rozdupcyć te posągi.
This is therapeutic.
Dobra, shotgun myślę, że tutaj będzie kozackim narzędziem zbrodni tak zwanym.
Cheap craftsmanship.
Gdzie jest ten chłop z rakietnicą? Tutaj jesteś. Czy ja go zadeptałem na śmierć?
Get the fuck out of here!
Właśnie. Możliwe. Możliwe. Okej, biegniemy wyżej. Tutaj jest jeszcze jeden. Siema! Siema, nie mam sprintu! Siema! Siema! Okej, dostał w plecki.
Think you'll get the message.
Ten jeszcze żyje w ogóle? Myślałem, że można otworzyć te drzwi. A ciekawe, dokąd one prowadzą.
This place already looks better.
Dobra, z tych wigielków to trzeba szybko nadupcać, a nie jak frajer. Tutaj kiedyś strzeliłem przez to i normalnie zaatakowałem ten posąg. No ale <laughs> teraz nie zadziałało, ale wiem, że też słyszałem brutala tutaj jakiegoś. What the fuck? Okej. Tylko nie wiem gdzie dokładnie, nieważne.
How many does he need?
Siema. Okej, ostatni jest na dole. Tam jest ten brutal. Dobra, możemy go rozdepceć tym na przykład. Siema. Siema. No i dostałem stolikiem do czegoś. Nie wiem, zielonym stolikiem dostałem. Giń, frajerze. Dobra, zdech. Patrzę, nacisnę Q i chłop normalnie rzuca mołotowem. Czyli akurat wybranym granatem. No akurat to, że nacisnąłem Q, nie macie potwierdzenia żadnego, ale tak zrobiłem, możecie wierzyć mi na słowo.
I want to look at these anyway.
No właśnie. Okej, gdzie jest więcej chłopów? Lepiej to chyba będzie wejść do góry, bo z góry tak naprawdę mogę każdego zabić już. Więc <laughs> PogChamp. Siema. Dobra, ten rozdupcony, tu jest chłop z rakietnicą.
Your skills improving.
Okej. Teraz tak, trzeba zejść na dół. Jakiego front flipa zajebałem. Aha, tego nie muszę zabić. Spaka. Dobra, ale za to tych muszę. Właśnie, to są te ziomy. Ziomy z tymi miotaczami ognia. Ale na szczęście mam rakietnicę, także S. No i to wszystko. I teraz odblokowaliśmy też fortecę tutaj. Trójce tak zwanej. Siema. O, tak wygląda. Proszę bardzo. Na ulepszeniu jedynkowym. Ale to taki znacek i w ogóle kozackie. Ale zanim miałbym ulepszyć tą fortecę, to chciałbym ulepszyć tą wcześniejszą, żeby ona już była na drugim poziomie. Bo akurat teraz zebrałem hajsik, żeby móc ją ulepszyć, czyli tą. Ja się tam teleportuję. I ją ulepszę i pokażę wam, jak to wygląda, i zakończymy odcinek, bo już mamy dwie misje. Ja sobie jeszcze zadzwonię po Otrysankę, kurwa! Okej, jestem tutaj. Jak widać. I mamy tutaj do kupienia przy bardzo drugie ulepszenie. Tak ono wygląda. Tutaj pierwsze mamy, to znaczy, no pierwsze, tutaj mamy podstawę, która się niczym nie różni. No i mamy drugie ulepszanka, więc ja poproszę tutaj. Taka dupna budowla tak zwana. Okej, nie skraszowało chyba gry, co? Dobra. Się odjebało. Okej, wczytało mi bonusy, to już jest chyba progres. Chyba nic się nie powinno stać. Okej, wszystko działa, no więc kończymy odcinek właśnie tym maksymalnym ulepszeniem. Jeszcze można wejść na lądowisko. Siema. Proszę bardzo, tak to wygląda. Takie dupne i tam jeszcze znaczek Saintsów. No i to tyle. Tam mamy tą trójkę. Tu jest ta wieża od Lorena, którą zebraliśmy wcześniej. A tam jest chyba słowo bezpieczeństwa. No i mamy jakby już nasze tutaj królestwo Saintsowe zbierane w sumie na maksa chyba. Jeszcze no może nie do końca na maksa, bo to jeszcze trzeba będzie ulepszyć na drugi poziom. Na pierwszy w sumie też, no ale nieważne. Ale już chyba mamy wszystkie dostępne fortece, jakie możemy mieć. Więc no. Do następnego i nara.